Witam ciepło ze sklepu Sagatia. Peruka, o której opowiem, nosi nazwę Colleen. Model Colleen pochodzi z ostatniej kolekcji 2020, wiosna. Jest niesamowicie wygodnym i bardzo, bardzo plastycznym fasonem. Zobaczcie sami, jak ładnie się układa z każdej strony. Krótka, wygodna, przy czym ma bardzo fajną zaletę. Nie posiada przedziałka lateksowego, przez co można przedziałek zmieniać dowolnie, układać go w taki sposób, jak wolimy, albo bliżej środka, albo na jedną ze stron. Układamy ją palcami, bez żadnego wspierania się większego szczotką czy grzebieniem, bo ona naprawdę jest bardzo, bardzo plastyczna i ładnie układa się w dłoniach. Peruka Colleen waży 82 gramy. Jest to naprawdę niedużo. Peruczka jest leciutka i jest wykonana tak jak tradycyjne wszystkie peruki, czyli pełniejsza część koronkowa w części ciemieniowej i tył ażurowy, elastyczny i oczywiście z regulacją w postaci paseczków. Na czym ta regulacja polega? Można odpiąć pasek. On ma takie dodatkowe haftki tutaj zakończone w ten sposób. Jeżeli ktoś używał peruki, to będzie wiedział, że jest to dodatkowa zaleta, ponieważ peruka nie będzie się odpinała sama. Im bliżej środka zapniemy, tym bardziej obwód głowy będzie zmniejszony. Peruka ponadto, tu w części, gdzie są baczki, posiada taki wtopiony pasek elastyczny. Dzięki niemu możemy docisnąć, żeby nie odstawała nam nad uszami. Jest wykonana z włosów termicznych, czyli jest to włos japońsko-koreański, który możemy podsuszyć suszarką. Jeżeli włosy gdzieś zaczynają odstawać, ułożyć je można lokówką, prostownicą i naprawdę cieszyć się długo, ponieważ tego typu włosy, nawet jeżeli mają pierwsze oznaki zmęczenia, zniszczenia, to można za pomocą prostownicy czy lokówki naprawić troszeczkę ten włos, żeby wyglądał długo estetycznie. Obwód głowy tej peruki, czyli głębokość, to jest na 55-56 cm, czyli obwód średni. Dla średniego obwodu głowy panie drobniejsze mogą założyć tą peruczkę, panie z większym obwodem głowy będą miały problem z jej dopasowaniem. Zachęcam do skorzystania z oferty peruki Colleen. Jest naprawdę bardzo wygodnym i wyjątkowo plastycznym fasonem.